Siema, z tej strony Tomasz. Takie się dzisiaj jaja stały. Jestem w północnym Hollywood. Tutaj miałem do wykonania pracę z drona. Oczywiście legalną. Jest to blisko lotniska Burbank. Miałem pozwolenie, czy mam pozwolenie nadal, aby do 100 feetów latać. Latałem legalnie do 100 feetów, robiłem zdjęcie i niestety ptak przypierdolił mi w drona i straciłem go. Spadł. Spadł tutaj, jest budynek Wells Fargo. Po drugiej stronie tego budynku on jest. I chodziłem dookoła Wells Fargo, jest zamknięte. Wszystkie biznesy dookoła są pozamykane. Nie ma się jak na ten dach tutaj dostać. Zadzwoniłem na straż pożarną. Mówili, że nie zapłacę za to i do 15 minut przyjedzie tutaj straż pożarna i albo mi pozwolą na ten dach wejść, albo sami wejdą na ten dach i tego drona będą szukać. Jaja.
So they're going on the roof.
Chłopaki <laughs> przyjechali, uratowali mojego drona. Zobaczcie, co z niego zostało. Karta pamięci. Do naprawy może się naprawi. No jest uszkodzony. <laughs> No to chłopaki są. Bardzo dziękuję chłopakom za pomoc w sprawie. Jaja, żeby wzywać straż pożarną do ratowania drona. Nie jest tak źle, myślałem, że będzie gorzej wyglądał, ale nie wiadomo, czy będzie nadal latał. To się dopiero okaże. <laughs> Jeszcze raz. Musiałem, dwa wozy strażackie musieli wezwać, aby tego cholernego drona ściągnąć. Ale jaja. Ok, a więc zobaczcie, co z tego drona zostało. Tu w ogóle już kupiłem nowego. Tu jest nowy Mavic już. Latałem w niedzielę, jest ok. To jest mój poprzedni Mavic. A więc te ramię tutaj <clears throat> lekko jest. Żadne ramię nie jest złamane. Natomiast tu wyskoczyło to trochę z tych mocowań. A tam już to mniej więcej, tam to jest troszkę takie nadruszone.
Ten silnik się kręci, ten się kręci, ten się kręci, ten jest zatarty. On w pewnym momencie będzie stawiał opór. No teraz się kręci, ale wiem, że on opór stawiał, a czy one działają, czy nie, tego jeszcze nie wiadomo. To będzie trzeba go sprawdzić. Tak wizualnie widziałem, że ten miał problemy. On teraz czuje taki opór. Tutaj możemy zauważyć, że jest, nazwijmy to podwozie nadszarpane. Ono nie jest specjalnie pęknięte. Od uderzenia, przypuszczam, chyba się naderwały tutaj w tych śrubach te mocowania. Tu jest ok. Z drugiej strony to wygląda dobrze. Kamera jest, gimbal jest tutaj lekko przybity. Kamera nie jest trzaskana. Tu już wymieniłem, tu miałem filtry swoje, filtry ND. Już go ściągłem. Z tej strony jest, kamera jest, gimbal jest ok, zachowuje się dobrze, nie wiadomo, czy działa, ale tu jest lekko ubity. Uszkodzony jest sensor antykolizyjny. To nie jest jakaś duża sprawa, to można bez tego też latać. To jest do wymiany. Więc nic. Myślałem, że będzie, szczerze mówiąc, gorzej wyglądał. On tak źle nie wygląda, jak spadł z prawie 100 feetów. Nie wiem, takie 30 metrów poleciał w dół. Bateria się nie uszkodziła, ale nie będę tą baterią latał, nie jestem za bardzo pewny. Bateria nie była uszkodzona, nie była ubita, ale spadła, no nie? Więc nie wiem, co z tą baterią, będę musiał przetestować. Nie jest tak źle, tak źle nie wygląda. Myślę, że do naprawy będę musiał go rozebrać i zobaczyć tego, co działa, co nie działa. Na pewno ten silnik pójdzie do wymiany. Mam nadzieję, że ta kamera działa. Mimo że to jest tutaj lekko ubite. Jeżeli nie, to będzie do wymiany gimbal, to może być to już chyba nieopłacalne w naprawie. I włączałem go, on się włącza bez problemu, nic nie śmierdzi, nie kopci się z niego, ale nie łączy się z radiem. Nie wiem, czy elektronika walnęła, jak on tutaj uderzył, to się naderwało coś elektronice. Czy się anteny rozłączyły? No chyba antenę ma, chyba w ramionach mi się wydaje, może anteny się rozłączyły. A może się uszkodził, nie wiem. Spróbuję go naprawić. To będzie mój jako backup. I tak to wygląda, więc tak wygląda sytuacja z dronem. Hejka.